Jesteśmy we Wrocławiu na rogu ulic Armii Krajowej i Nyskiej, gdzie powstaje osiedle Oaza. Osiedle budownictwa wielorodzinnego, mieszkania średniej klasy, mieszkania dla osób, które przede wszystkim chcą kupić sobie własne mieszkanie, dla osób, które dla siebie chcą się wprowadzić, chcą bardzo często kupić sobie pierwsze mieszkanie, bardzo często polepszyć sobie warunki mieszkaniowe. Docelowo będzie tutaj 440 mieszkań.
Jesteśmy generalnym wykonawcą osiedla mieszkaniowego dla firmy Dom Development z Warszawy, zlokalizowanego przy ulicy Nyskiej. Jest to pierwszy etap realizacji tego osiedla. Miejmy nadzieję, tak oświadczył inwestor, że prawdopodobnie drugi etap rozpoczniemy jeszcze na przełomie trzeciego kwartału bieżącego roku. No, sytuacja jest to rozwijająca się, jest to pierwsza nasza współpraca z tym inwestorem, bo znani jesteśmy z współpracy właśnie między innymi z innymi firmami, prawda, natomiast tutaj z firmą warszawską po raz pierwszy współpracujemy. Wydaje mi się, że początek tej współpracy da nam wierzyć, prawda, że będzie to dobra współpraca, szczęśliwa przede wszystkim dla mieszkańców miasta Wrocławia i dla firmy oczywiście Wrobis S.A.
Dzisiaj wmurowujemy kamień węgielny. Prace rozpoczęły się bardzo niedawno i przed końcem 2012 roku pierwszy etap inwestycji będzie gotowy, będzie przekazany mieszkańcom.
Każda budowa cieszy we Wrocławiu. Tutaj jest szczególne zadowolenie, ponieważ chodzi o mieszkania. Zależy nam, żeby wrocławianie mieli prawo wyboru między lokalizacjami, ceną, wykonawcą, pewnym standardem. Wyjątkowość może tego dnia jest taka, że do Wrocławia wchodzą deweloperzy uznani, można powiedzieć, spoza Wrocławia. Mamy wiele wrocławskich dobrych firm deweloperskich, ale konkurencji nigdy nie za dużo. A w tym wypadku jest to bardzo znany deweloper poza Wrocławiem. Jest to jego pierwsza realizacja.
Myślę, że osiedle Oaza będzie się wyróżniać na tle innych osiedli bardzo przemyślaną architekturą, bardzo przemyślanym konceptem mieszkania. Myślę, że spotka się z uznaniem wrocławian, a również sposoby zakupu mieszkania wyróżniają się tym, że na inwestycje Oaza jest łatwiej niż Gdzie indziej wziąć kredyt, łatwiej go spłacić, dlatego że banki przygotowały specjalne produkty kredytowe właśnie dla naszej inwestycji, dla osób chcących kupić mieszkania na oazie.
Jest blisko centrum, a w na tyle spokojnej okolicy, że samochody tędy nie jeżdżą, jest cicho. Nie ma jeszcze takiego ruchu, który jest normalnie w centrum, a jest wystarczająco blisko centrum.
Żeśmy patrzyli oferty, jakie były na rynku. Ta nam się najbardziej spodobała, bo patrzymy oczywiście na niego. No, tak, no, osiedle strzeżone, bezpieczne, plac zabaw przede wszystkim ogrodzony. Także tylko dlatego.
Uważamy z żoną, że jest to bardzo dobre miejsce, jeśli chodzi o środki komunikacji. Zresztą tutaj niedaleko mieszkamy, mamy pracę niedaleko, więc jest to idealne miejsce dla nas.
Mieszkania są tutaj niewielkie i średnie, najczęściej dwupokojowe bądź trzypokojowe. Średnia powierzchnia mieszkania to nieco mniej niż 50 metrów. Przy koszcie w granicach 6000 zł za metr, co jest taką ceną w naszym przekonaniu atrakcyjną w tej właśnie lokalizacji, znakomicie skomunikowanej z centrum i z innymi częściami Wrocławia.
Dzisiaj mamy rynek bardziej taki scementowany, prawda, bardziej zlokalizowany, szczególnie w ośrodkach takich jak Wrocław czy inne miejscowości, prawda, oczywiście miasta, mówię o miastach wojewódzkich, prawda, i wskazujący na to, że deweloperka cieszy się w jakikolwiek sposób powodzeniem. Dlatego też ten segment rynku, prawda, oprócz szpitalnictwa jest szczególnie, prawda, reprezentowany przez Wrobis S.A. i jest bardzo mocno doceniany.
Uważamy, że łączymy właśnie bardzo dobre położenie komunikacyjne z pewną ciszą, takim tam kameralnym otoczeniem inwestycji. Ona jest doskonale wygrodzona od głośnych części ulicy i jak mówię, zlokalizowana wokół zielonego, pięknego dziedzińca, który będzie takim rodzajem własnego parku tylko dla mieszkańców Oazy.
Mamy bardzo wysokie pokrycie w miejscowych planach zagospodarowania przestrzennego. Kooperujemy z właścicielami na rzecz infrastruktury drogowej. Mamy ambitne programy związane z kanalizacją i z wodą, więc zależy nam na tym. Tereny są i są coraz większe projekty. I myślę, że ta budowa pokazuje, że nie ma barier administracyjnych.
Nam nie sprawia prawie nic kłopotów we Wrocławiu. Wrocław jest miastem przyjaznym, Wrocław jest miastem, gdzie z władzami można rozmawiać po partnersku i gdzie, a to odczuliśmy, zarówno procedury zmierzające do uzyskania pozwolenia na budowę, jak i Uzyskanie czy kupno terenów, uzyskanie wykonawstwa są po prostu łatwe.
Ja zawsze stosuję taką maksymę, szczególnie w stosunku do młodej kadry inżynierskiej i innych, że to jest taka nieciekawa maksyma, ale kilkadziesiąt lat i mój wiek upoważnia mnie do tego, żebym po raz pierwszy jej upublicznił. Czym gorzej, tym lepiej. Świadczy to o wrobisie. Czym gorzej na rynku, tym lepiej się trzyma wrobis. Czyli po prostu powoduje to, że firmy lepsze dzisiaj radzą sobie w miarę dobrze.
W naszym przekonaniu jest to bardzo dobry moment, żeby w tej chwili pomyśleć o nowej inwestycji, dlatego że, jak mówię, ceny gruntów już idą w górę, ceny wykonawstwa, czyli koszty budowy już też idą w górę. Dlatego w naszym przekonaniu takich cen, jakie w tej chwili mają nowo sprzedawane mieszkania, może już niedługo nie być.
W budownictwie mieszkaniowym mamy bardzo wiele inwestycji. Naprawdę dużo projektów ruszyło, z czego się bardzo cieszymy. Wiele jest przygotowanych, jeszcze czeka na rozpoczęcie. I jeżeli chodzi o budownictwo mieszkaniowe, to widać te dźwigi, widać place budowy. Cieszymy się z każdej budowy, małej i bardzo dużej. Więc myślę, że na podstawie rynku mieszkaniowego można być optymistą.